Dziesięciolecie istnienia, działania Kompanii Węglowej jest okazją, żebyśmy spotkali się tutaj i spotkaniem na Eucharystii rozpoczęli świętowanie tej rocznicy. Bardzo serdecznie witam wszystkich Was, a to powitanie składam na ręce Pani Prezes. Wszystkich Was, przedstawicieli tylu kopalń. Serdecznie witam i pozdrawiam poczty sztandarowe. To dziś jest imponujące, kiedy patrzy się na poczty sztandarowe. Sztandary, które są znakiem naszej jedności. Zjednoczmy się więc we wspólnocie wiary i modlitwy, Bogu dziękując i wszystko, co przed nami, Jemu zawierzając. Usiądźmy.
Szanowna Pani Prezes, Szanowni przedstawiciele zarządu, szanowni pracownicy Kompanii Węglowej i wszyscy goście. Drodzy bracia i siostry zgromadzeni w katowickiej archikatedrze. Najpierw pozdrowienia i błogosławieństwo od Ojca Świętego Benedykta szesnastego, z którym mogłem się spotkać w minioną środę.
Prosił, aby przekazać jego dobre myśli, błogosławieństwo i życzliwość całemu Śląskowi, wszystkim ludziom pracy. Bo taką pamięć o tej ziemi papież zachował od czasów bytności tu w tej katedrze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym, jeszcze jako metropolita Monachium. Moi drodzy, Kompania Węglowa, którą wy tworzycie, której dziesięciolecie istnienia dziś świętujemy, powstała pierwszego roku, pierwszego lutego dwa tysiące trzeciego roku. To ciągle jeszcze młody, a już okrzepły organizm gospodarczy, głęboko osadzony w górniczych realiach i tradycjach. Utworzona została na, w drodze zmiany nazwy Państwowej Agencji Restrukturyzacji Górnictwa Węgla Kamiennego i przeniesienia do Kompanii Węglowej spółek węglowych Rudzkiej, Gliwickiej, Nadwiślańskiej i Rybnickiej, a także zakładów górniczych z Bytomia i Piekar Śląskich. Kompania Węglowa, uczestnicząc w procesie restrukturyzacji górnictwa węgla kamiennego, już od dziesięciu lat buduje swe nowoczesne oblicze produkcyjne, rynkowe i finansowe. Cieszy się opinią firmy funkcjonalnie zorganizowanej, efektywnie zarządzanej i wiarygodnej dla swych biznesowych partnerów. Zatrudniając obecnie około sześćdziesięciu tysięcy pracowników, jest dziś największą firmą węglową w Europie, której roczna zdolność wydobywcza wynosi około czterdziestu milionów ton. W roku minionym wydobyliście ponad trzydzieści dziewięć milionów ton czarnego złota. W najbliższych latach planuje kompania między innymi zakup nowoczesnych maszyn, urządzeń wydobywczych, przygotowanie swego wejścia na giełdę papierów wartościowych, współudział w budowie nowej elektrowni, prowadzi też odwierty poszukiwawcze na Lubelszczyźnie, gdzie wydajne złoża węgla. Wszystkie te fakty sprawiają, że pomimo płynących z wielu stron negatywnych informacji o kryzysie i ostro hamującej polskiej gospodarce, Kompania Węglowa patrzy w przyszłość z optymizmem i nadzieją.
Szanowni przedstawiciele Kompanii Węglowej, drodzy bracia górnicy. Pierwszym jednak i zarazem najważniejszym źródłem nadziei, tej nadziei, która zawieść nie może, jest sam Bóg. Przypomniało nam o tym dzisiejsze pierwsze czytanie z listu świętego Pawła do Hebrajczyków. Słyszeliśmy takie słowa: nie wyzbywajcie się nigdy nadziei waszej, która ma wielką odpłatę. Potrzebujecie bowiem wytrwałości, abyście spełniając wolę Bożą dostąpili obietnicy. Za krótką bowiem, za bardzo krótką chwilę przyjdzie ten, który ma nadejść i nie spóźni się, a mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Moi drodzy, w życiu osobistym i zawodowym, w naszych domach i zakładach pracy, na kopalniach, spełniajmy więc wolę Bożą, a została nam objawiona w Ewangelii, która jest zawsze nową, świeżą i zawsze dobrą nowiną dla człowieka. Dbajmy o to, by nigdy nie gasła nadzieja dotycząca zarówno doczesności, jak i wieczności, by sprawiedliwość i prawość serca, uczciwość wobec Boga i bliźniego pozostawały podstawowymi regułami postępowania. Takiego życia opartego na nadziei bardzo potrzeba w dobie kryzysu, gdy poszerza się krąg wykluczenia społecznego, zwłaszcza wśród ludzi zamieszkujących na tradycyjnych osiedlach górniczych w śląskich familokach. Takiego życia opartego na prawości serca bardzo potrzeba, gdy rozlewa się fala przestępczości, nierzadko spowodowanej ekonomicznym i moralnym ubóstwem. Świadczą o tym kradzieże węgla z wagonów czy innych materiałów z kopalń, nierzadko kończące się tragicznymi wypadkami. Potwierdzają to zdesperowani ludzie uruchamiający biedaszyby, które, jak się wydawało, dawno już zniknęły z polskiego krajobrazu.
Takiego życia opartego na sprawiedliwości potrzeba wówczas, gdy nasilają się niepokoje i emocje społeczne także w waszym środowisku, środowisku górniczym. Chociażby te ostatnie związane z nowym podejściem rządu do spraw emerytur górniczych. Sytuacji polskiego górnictwa na pewno nie ułatwia też znaczący import węgla. Wydaje się, że konieczny, bo w dzisiejszym świecie rządzi ekonomia i rynek, chociaż nieraz można by oczekiwać skuteczniejszych działań osłonowych dla ojczystej gospodarki, co jest zawsze ostatecznie osłoną obywateli. Drodzy bracia i siostry, wobec tych i wielu innych trudnych wyzwań stojących przed przemysłem wydobywczym w naszym kraju, trzeba cierpliwego dialogu i roztropnego działania. Trzeba współpracy wszystkich podmiotów życia społecznego, sprawujących władzę, spółek górniczych, związków zawodowych i śląskich, i nie tylko śląskich gmin. Słowem, trzeba decyzji i działań opartych na właściwym porządku moralnym, na sprawiedliwości i prawości serca. Do takiego właśnie postępowania wzywał nas Jan Paweł drugi, kiedy niespełna trzydzieści lat temu głosił Ewangelię pracy i wołał na katowickim lotnisku Muchowiec. Wielu z nas słyszało tamte słowa osobiście. Byliśmy na tamtym przeogromnym zgromadzeniu. Mówił tak: praca ludzka stoi pośrodku całego życia społecznego. Jeżeli całą dziedziną pracy rządzi właściwy ład moralny, poprzez nią kształtuje się sprawiedliwość i miłość społeczna. Jeśli jednakże tego ładu brak, na miejsce sprawiedliwości wkrada się krzywda, a na miejsce miłości nienawiść. Psalmista zaś z dzisiejszej liturgii słowa zapewnia nas, że u boku człowieka prawego, sprawiedliwego i dobrego staje sam Bóg, wspierając go i prowadząc swoim mocnym ramieniem.
Słyszeliśmy takie słowa: miej ufność w Panu i czyń to, co dobre, a będziesz mieszkał na ziemi i żył bezpiecznie. I dalej: powierz Panu swą drogę, zaufaj Mu, a On sam będzie działał. On sprawi, że Twoja sprawiedliwość zabłyśnie jak światło, a prawość Twoja jak blask południa. Zbawienie sprawiedliwych pochodzi od Pana. On jest ich ucieczką w czasie utrapienia. Doświadczenie takiej przemożnej opieki przez możne wstawiennictwo waszej patronki, świętej Barbary, prowadzące do uznania w Bogu hojnego dawcy wszelkich łask, pozwala człowiekowi wyraźniej dostrzegać dobro, które go otacza. Zachęca też, by Ojcu Niebieskiemu wyrażać wdzięczność i uwielbienie za Jego dobroć i za Jego dary. Moi drodzy, my, wierzący w Chrystusa, nie mamy piękniejszej ofiary dziękczynnej dla Boga niż Eucharystia. To dlatego dzisiaj na ołtarzu katowickiej katedry składamy nasze dziękczynienie za całe dobro minionego dziesięciolecia istnienia waszej kompanii, z nadzieją, że to nasze dziękczynienie wróci do nas w postaci Bożego błogosławieństwa. Pragniemy dziś dziękować Bogu i ludziom, moi drodzy, za zachowane miejsca pracy. Za każde zachowane miejsce pracy trzeba dzisiaj dziękować. I Bóg zapłać i dziękuję Wam za powstawanie nowych, za zastępy młodych górników przygotowywanych do pracy w górnictwie, łącznie z gwarancją zatrudnienia, za bezpieczne i szczęśliwe szychty, które tylu rodzinom zapewniają dzisiaj chleb powszedni. Jesteśmy wdzięczni za społeczne zaangażowanie Kompanii Węglowej, za zaangażowanie w przestrzeni kultury, za troskę o młode pokolenie, za starania o zachowanie górniczej tradycji, etosu pracy, solidarnych międzyludzkich relacji i ładu społecznego, by nigdy By nigdy w miejsce sprawiedliwości nie wkradała się krzywda, a w miejsce miłości społecznej nienawiść. Życzył nam tego przed trzydziestu laty, jak już wspomniałem, błogosławiony Jan Paweł drugi. Moi drodzy, w tej mszy świętej, w tej modlitwie eucharystycznej pragniemy także polecić Bogu wszystkie ofiary niebezpiecznej górniczej pracy. Ludzi, którzy zapłacili najwyższą cenę za spotkanie z często nieobliczalnym żywiołem. Polecamy także i myślimy o wszystkich inwalidach górniczych. Ciągle wiele rodzin musi żegnać się w dramatyczny sposób ze swoimi żywicielami, synami, mężami, ojcami, którzy giną w górniczych wypadkach lub, lub wskutek ich następstw. Pomimo coraz większych nakładów na ochronę bezpieczeństwa kopalń, na ochronę zdrowia i życia górników. Wszystkich poszkodowanych górników i ich rodziny otaczamy dziś serdeczną modlitwą, pamięcią, a Kompania Węglowa otacza te rodziny konkretną pomocą materialną. Drodzy bracia i siostry, za chwilę poświęcimy sztandar kompanii. Niech ten sztandar poświęcany was jednoczy, bo taka jest rola sztandaru, ma jednoczyć. I niech przypomina o wartościach chrześcijańskich i ogólnoludzkich. Niech was wzywa do modlitwy za wstawiennictwem świętej Barbary, której wizerunek na sztandarze umieściliście. Kompanii Węglowej, uroczyście świętującej dziesięciolecie swego istnienia, jak i wszystkim gościom i osobom związanym z przemysłem górniczym, życzę, by mogły się cieszyć trwałymi owocami swojego wysiłku, swojej pracy, swojego poświęcenia. Życzę, by podobnie jak z ziarnem rzuconym w ziemię z dzisiejszej Ewangelii, które kiełkuje, rozwija się i wydaje plon obfity, wysiłki waszej wspólnoty, górniczej braci, wydobywającej z ziemi czarne złoto, przynosiło zawsze oprócz węgla plon pomyślności, satysfakcji, uczciwej zapłaty a w efekcie także plon godnego życia was samych i waszych rodzin. Kompanii Węglowej, górnikom oraz ich rodzinom, a także całej ziemi Śląska, Zagłębia, Małopolski, a nawet Lubelszczyzny, ziemi usianej szybami kopalń, niech nieustannie towarzyszy treść słów wypisanych na poświęcanym dziś sztandarze. Są to słowa: Szczęść Boże. Niech Bóg przez skuteczne wstawiennictwo świętej Barbary wam szczęści. O to się modlę i tego wam życzę. Niech wam szczęści na dziś, na jutro i na kolejne dziesięciolecia. Amen. Szczęść Boże. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiej świętości i łaski, wejrzyj z dobrocią na nas, którzy przygotowaliśmy ten sztandar ku czci świętej Barbary. I będziemy go nosić w procesjach, będziemy go czcić na akademiach i na naszych górniczych spotkaniach. Pozwól nam doznawać wstawiennictwa tej, która ciesząc się przyjaźnią i chwałą Chrystusa, jaśnieje jako świadek życia zgodnego z Ewangelią i jest naszą orędowniczką u Ciebie. O te dary i łaski prosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Poświęcony sztandar jest teraz przez poczet prezentowany wszystkim obecnym. Prezentacja sztandaru.
Módlmy się w intencji sprawowanej mszy świętej, dziękczynnej i błagalnej, w intencji pracowników i zarządu Kompanii Węglowej z okazji dziesięciolecia istnienia. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Abyśmy wszystkie sprawy nasze Panu Bogu ofiarowali. W tej intencji wszystkie sprawy naszej codzienności składamy Bogu na ołtarzu. W tym czasie śpiewamy pieśń Pod Twą obronę, Ojcze na niebie.